Chcesz zainwestować w mieszkanie pod wynajem i rozglądasz się za nieruchomością w dobrej okolicy, najlepiej w centrum dużego miasta? W dzisiejszym odcinku udowodnię Ci, że nie zawsze jest to dobre rozwiązanie i są pewne sposoby, żeby zarabiać znacznie więcej. Oglądaj ten odcinek, a dowiesz się wszystkich szczegółów. Bardzo często na rynku słyszy się od osób poszukujących nieruchomości takie standardowe zdanie: szukam mieszkania w dobrej lokalizacji. Tylko czym tak naprawdę jest ta dobra lokalizacja? Ponieważ z mojej perspektywy, w zależności od tego, kto jest naszym klientem docelowym, dobra lokalizacja może się bardzo różnić. Dobrą lokalizacją dla rodziny z dzieckiem może być osiedle poza miastem z dobrym dojazdem, z pełną infrastrukturą wyposażoną w sklepy, boiska, szkoły, przedszkola, z dobrym wylotem na obwodnicę miasta. Z perspektywy studenta, który nie ma samochodu, może to być lokalizacja dobrze połączona komunikacją miejską z uczelnią, ale na przykład z perspektywy osoby pracującej może to być lokalizacja, gdzie dobrze jest połączona metrem z centrum na przykład Warszawy. Chcę Wam pokazać, że dobra lokalizacja dla każdej osoby jest czymś innym, natomiast w dużym stopniu, jeżeli zamierzacie kupić mieszkanie na wynajem, powinniście się zastanowić nad rentownością takiej nieruchomości. Nieruchomości w centrach miast, czy też w bardzo dobrych, drogich lokalizacjach, które są uznawane za topowe, są po prostu bardzo drogie, ponieważ jest wiele osób, które chcą nabywać w tych lokalizacjach nieruchomości, kierując się tym, że im lepsza lokalizacja, tym to będzie bardziej opłacalne. No i właśnie nie do końca tak jest, ponieważ jest taka zależność, że w bardzo dobrych lokalizacjach są wyśrubowane ceny zakupu, które są wielokrotnie nawet 60-70% wyższe niż na przykład w lokalizacjach, które są dobrze skomunikowane z centrum, ale nie są tak pożądane przez kupujących jak te topowe lokalizacje. Natomiast w cenach najmu nie mamy już tak dużej rozbieżności i na przykład okazuje się, że kawalerkę na przykład na Koszutce w Katowicach można wynająć za 1500 zł, natomiast kawalerkę na przykład na Giszowcu możemy wynająć już za 1400 zł. Pomimo tego, że za kawalerkę na Koszutce zapłacimy 9-10 tysięcy złotych za metr kwadratowy, a na Giszowcu już na przykład 6. To powoduje, że dużo lepszą inwestycją może okazać się zakup właśnie mieszkania w dobrej lokalizacji, która jest dobrze skomunikowana, gdzie jeździ komunikacja miejska, gdzie jest pełna infrastruktura, która nie jest centrum dużego miasta, która jednocześnie jest dużo tańsza w zakupie i daje nam dużo wyższą rentowność zwrotu. Moim zdaniem ogólnie inwestorzy na rynku nieruchomości w większości przypadków robią to, co jest modne, a nie mądre. Inwestorzy, kupując mieszkania w topowych lokalizacjach, myślą, że zabezpieczają rachunek przed inflacją, natomiast nie do końca tak to wygląda. Pod kątem sprzedaży jak najbardziej te nieruchomości też będą rosły, natomiast musicie mieć świadomość, że ceny nieruchomości rosną wszędzie. Teraz taki inwestor, który chce zabezpieczyć swój kapitał przed inflacją, kupi mieszkanie w centrum miasta.
I znacznie lepiej by wyszedł, gdyby kupił na przykład mieszkanie w mniejszym mieście. W innym odcinku pokazywałem, jak zmieniały się ceny nieruchomości przez ostatnie 27 lat. I tam doskonale widać, że procentowy wzrost wartości w takich miastach jak Łódź, Bytom, które były jeszcze niedawno bardzo tanimi miastami, jest znacznie większy niż na przykład w Warszawie, gdzie w Warszawie średnio metr kwadratowy mieszkania 27 lat temu kosztował około 2-3 tysiące złotych i rzeczywiście on wzrósł na przykład pięciokrotnie, natomiast cena mieszkania w Łodzi, która była wtedy dużo mniejszym miastem, wzrosła na przykład 17-krotnie. Cena mieszkania w Bytomiu wzrosła dwunastokrotnie, więc to pokazuje, że wcale nie jest tak, że mieszkania w topowych lokalizacjach w dużych miastach idealnie trzymają naszą wartość. Wygląda to trochę jak w przypadku kryptowalut. Jeżeli był bitcoin, który kosztował na przykład $1 i nagle ten bitcoin podrożał i kosztował na przykład 10 tysięcy dolarów, no to wzrósł 10 tysięcy razy. Natomiast obecnie wydaje się niemożliwym, żeby ta kryptowaluta, która obecnie kosztuje w okolicach 20 tysięcy dolarów, nagle podrożała 10 tysięcy razy. Więc jeżeli kupicie tańszą nieruchomość, której cena za metr jest niższa, jest większe prawdopodobieństwo, że ta cena nieruchomości wzrośnie dużo więcej w ujęciu procentowym. I na przykład zamiast wydawać 500 tysięcy na jedno mieszkanie w centrum Warszawy, możecie kupić dwa mieszkania w mniejszym mieście, na których będziecie osiągać dużo wyższą stopę zwrotu i jednocześnie te mieszkania szybciej będą Wam rosły na wartości. Zwróćcie także uwagę, jak obecnie wyglądają centra dużych miast i w którym kierunku zmierzają. Czy naprawdę wygodne jest mieszkanie w centrum Warszawy, gdzie patrząc przez okno widzimy kilkudziesięciopiętrowe wieżowce, gdzie przez cały dzień musimy mieć zasłonięte zasłony w mieszkaniu, ponieważ odsłaniając narażamy się na widok całego piętra biur, które są naprzeciwko nas, gdzie budynki są budowane 30 metrów obok siebie. Ja mam takie wrażenie, że ludziom naprawdę przeszkadza ten brak prywatności i nie wszyscy chcą płacić takie abstrakcyjne ceny tylko po to, żeby mieszkać w centrum dużego miasta. Tym bardziej, jeżeli mamy sieci metra, które umożliwiają nam dojazd w 5-10 minut do pożądanej lokalizacji, czy mamy komunikację miejską, obwodnice, które pozwalają nam dojechać do naszego miejsca docelowego bardzo szybko, czy nie lepiej jest wynająć mieszkanie w spokojniejszym miejscu, gdzie możemy się zrelaksować po pracy, gdzie cały czas nie widzimy osób pracujących, a jednak mieć bardzo szybki dojazd do centrum miasta? Ja widzę taką bardzo dużą zależność, gdzie osoby, które pracują w centrum miasta, nie chcą tam mieszkać, ponieważ nie chcą całe życie być w pracy. Centrum miasta jest ich miejscem pracy, więc szukają lokalizacji do mieszkania, która jest dobrze skomunikowana, ale która jest dużo spokojniejsza, gdzie mają widok z okna, gdzie nie widzą naprzeciwko kolejnego wieżowca i to jest dla nich dużo bardziej korzystne. Obecnie centra miast są w znacznym stopniu komercjalizowane, to jednak tak dużo osób, które spędzają wiele godzin w pracy, nie są w stanie w tym centrum żyć cały czas i ze względu na bardzo duży natłok obowiązków szukają po prostu miejsc, w których po pracy będą mogły sobie odpocząć. Także tym bardziej, jeżeli Wy chcecie jeszcze na tym zarabiać więcej, powinniście tak badać lokalizację, aby była ona pożądana, żeby miała dobry dojazd do potencjalnych miejsc docelowych, jak na przykład uczelnie, wszelkiego rodzaju dzielnice, w których jest dużo miejsc pracy, ale które jednak mają też taką infrastrukturę potrzebną do odpoczynku, gdzie na przykład są parki, jeziora, lasy, gdzie po ciężkim dniu pracy można sobie odpocząć. Ja jestem pewien, że właśnie takie lokalizacje to są lokalizacje, które będą bardzo rosły na wartości, szczególnie teraz w XXI wieku, gdzie mamy bardzo dużo bodźców na co dzień, które nas rozpraszają i coraz więcej osób staje się świadomym, żeby mieć kontakt z naturą, żeby po prostu po pracy odpoczywać i nie wpadać w taki wir, który może prowadzić nas do przepracowania. W topowych lokalizacjach mamy też takie zjawisko tak zwanego wyścigu szczurów. Jeżeli jest mieszkanie w topowej lokalizacji, wielu deweloperów prowadzi tak zwane listy rezerwacyjne osób zainteresowanych daną inwestycją i na przykład mieszkania z widokiem na dany staw są w stanie się sprzedawać nawet 50% drożej niż mieszkania, które są w drugiej linii od brzegu. Jest to bardzo ważny aspekt, który pozwala Wam na przykład zaoszczędzić, szczególnie jeżeli wybieracie mieszkanie na wynajem, to gwarantuję Wam, że nikt nie zapłaci Wam 50% więcej za to, że ma widok na staw. Oczywiście może to być pewien aspekt, który jest bardzo ważny przy zakupie mieszkania dla siebie, natomiast Wasz najemca na pewno nie będzie się tym kierował. Jeżeli Wy chcecie zachować bardzo wysoką stopę zwrotu, powinniście unikać przepłacania za rzeczy, których nie musicie kupować. Kolejną bardzo ważną rzeczą, która przemawia za tym, żeby inwestować w mniejszych miejscowościach, oczywiście sprawdzonych miejscowościach, gdzie są miejsca pracy, gdzie są bazy osób, które mogłyby z tych mieszkań korzystać, jest także dużo niższa bariera wejścia. Jeżeli teraz chcecie obecnie kupić mieszkanie w Warszawie, powinniście mieć w portfelu no minimum te 500 tysięcy złotych, natomiast w niektórych miastach wystarczy nawet 150-200 tysięcy, żeby już kupić mieszkanie, które możecie wynajmować. Działając na Górnym Śląsku bardzo dobrze widzę, że na nieruchomościach w Katowicach jesteśmy w stanie osiągać dużo niższe stopy zwrotu ze względu na wysokie ceny nieruchomości, a na przykład nieruchomości w Zabrzu, Rudzie Śląskiej, Bytomiu czy Gliwicach jesteśmy w stanie wynajmować w podobnych cenach, co przy znacznie niższych cenach zakupu nieruchomości sprawia, że zarabiamy na nich znacznie więcej procentowo. To tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jestem pewien, że jeżeli wykorzystacie te rzeczy, o których dzisiaj mówię, będziecie w stanie zarabiać na swoich inwestycjach znacznie więcej. A jeżeli nie chce Wam się tego robić, zgłoście się do mnie. My hurtowo przygotowujemy tak zwane gotowce inwestycyjne dla naszych inwestorów, gdzie właściwie od 200 tysięcy złotych jesteśmy w stanie Wam już przygotować gotową nieruchomość, która każdego miesiąca będzie powiększała Wasz majątek o nawet 2000 złotych. Także zapraszam do kontaktu, do oglądania kolejnych odcinków i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie.